Kolejny raz maturka, znowu 2015, teraz poprawkowa i to jest zadanie trzecie ze starej matury poprawkowej z 2015 tego roku. Znowu jest podobne do czegoś, co już robiliśmy, więc my sobie tutaj z tym bez problemu poradzimy. Dobra, tutaj to, co potrzebujemy wiedzieć do tego zadania, to jest to, że 15 to jest 3 razy 5, no nie? No i też potrzebujemy wiedzieć coś takiego, że jak mamy 3 do m razy 5 do m, to to jest to samo, co 15 do m. To są takie ogólne wzory, nie? Tutaj nie musi być wcale 3 i 5, ale generalnie te dwie liczby muszą dawać tą trzecią liczbę po przemnożeniu. No i my sobie tutaj z tego skorzystamy. No to w takim razie robimy coś takiego. Mamy 5 do 12 razy 9 do 5. Subskrybujcie mnie. No i teraz tak, mamy 15 do 10, zamieniamy na 3 do 10 razy 5 do 10. No dobra, no to teraz co jeszcze robimy? Jeszcze robimy tak, że my wiemy, lajkujcie, że 9 kwadrat, nie 9 kwadrat, że 9 to jest 3 kwadrat. No to za dziewiątkę tutaj sobie wpiszemy 3 kwadrat. No to mamy wtedy tak, 5 do 12 razy 3 kwadrat, całość do piątej, przez 3 do 10 razy 5 do 10. No i jeszcze jest taki wzorek też w wariacie, który mówi, że jak mamy coś podniesione do potęgi m i to podniesione do potęgi n, to to jest to coś podniesione do potęgi m razy n. No dobra, no więc w takim razie tutaj będziemy mieć 3 do 10. Te wzorki u nas na TikToku i na Instagramie, zapraszam, o wszystko w opisie, bo to sobie mnożymy. No to mamy tak, mamy w takim razie 5 do 12 razy 3 do 10 przez 3 do 10 razy 5 do 10. No to co? To z tym się skraca i mamy 5 do 12 przez 5 do 10. No to jest co? Tu znowu jest taki wzorek, że jak mamy a, czyli to jest jakaś liczba, do m przez a do n, to to jest to samo co a do m minus n. No to w takim razie mamy 5 do 12 minus 10, tak? Czyli mamy tak, 5 do 12 minus 10, czyli po prostu mamy 5 do drugiej. A 5 do drugiej to jest co? 5 do drugiej to jest 5 razy 5, czyli 25, czyli znowu odpowiedź o wariacie. Zapraszam do lajkowania, komentowania. Piszcie do mnie komentarze, jak czegoś nie wiecie i TikToka też obserwujcie i wszystko macie w opisie i w ogóle bawcie się dobrze.